Słowa Jezusu Chrystu, drogi brat i sestry. jedna jednajemosja z lordów, z grotu i cudownych objawleń, Marii, neporoczną i Za kilka chwil rozpoczniemy nasz rozari, naszą molitwę. Niechaj w naszych sercach, w naszych dunkach będą intencji, z jakimi chcemy, jednatysia w tej Wyproszuj, czy Bożej Materii podarimy nam Bohodaci u Gospoda Boha. Свята Марія Непорочна не перестає допомагати нам в щоденному, особливо зараз переживаємо цей місяць, травень посвячений Пресвятої Діві Марії. Дякуємо за цю величезну благодать, за те, що вона з нами і не перестає бути у даруй бахами, особливо ще маючи свої винятковий місяць, травень, жовтень, але зараз переживаємо цей святий для нас момент. Нехай.

Dewyby niebole, jednajemy się razem w modlitwie. Wid objawienia diwy Marii Bernadetti same ciechroci, miliony ludzi, wklucza z zbać maświatem i ta rzymskymy papą me prodyli sobie, żeby moletć, ta prosyty pro mołoszenie naszego Boga. Jednajemy się razem modlitwy i ta prosimo Bożą Rodicu, ma tym żeby do nam w naszych duchownych, ta ti nieduchach. Молитовні наміри, які надіслались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці. зараз будуть покладені на війська в гороті, на Діва Марія дасть відвагу та надію всім потребуючим. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, в Ісуса Христуса, Його єдинородного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за понтя Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у вітхвань третього дня Воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, Zitki przyjdzie udyty żywych i martwych. Wieruję w Ducha Świętego, Świętą Wszechświatowską Czerwów, w Sopreczastie Świętych, w odpuszczenie grzechów, w Oskrzesienie płci, w Wieczne Życie. Amin. Młodymu się w intencjach Świętego Oca Franciszka. Oczy nasz, syna na Niechaj setycja jest Satycja imię Twoje, niechaj przyjdzie Twoje, niechaj będzie Wola Twoja, jak na niebie, tak i na ziemi. Chlip nasz nasłuszny, i daj nam dzisiaj i prostyną prowedy nasi, jak i my proszczajemy o naszym, i nie wedy nas z ale wyzwoli nas widłu Amen. Amin. Raduj się, Maryjo, bałdati półno, gospodarz tobie, Ty tymi żynkami. I bosowenny bo pitłona tfo Jezus. Hail Mary, full of grace, the Lord. Raduj samaria bałdaci powna spodsto boju. Bosowena ty miżyn I bosowenny bo pitłona tfo chojsus. Hail Mary, Raduj Błasowena Ty tymi żynkami, i bosoweny plitłona Twogo, Jezus. Czuj Ocu i Synu i Światomu Duchu, jak była na początku i nyni czas I na wiek wieczny. Amen. O Marie bez griechu pierworodnego per, zaczata, moli za nas, że do ciebie Tajemnica pierwsza, sławna, Woskresinia Jezusa. Tajemnice skorbotni, modlitwy z w Getsemanckiemu Sadu. W tej tajemnicy w osobliwy sposób łączymy się z naszymi bratami z jednych cerków, młodzi, żeby one jak najlepiej Cały denie strasnej pięćnocy. żebyśmy takoż mogli razem siatkowate i miachu spodnie wodnej wiri wodnemu kalendarzu. Ojcze nasz, jest jesteś na besach. Niechaj setycie imię twoje. Niechaj przyjdzie twoje. Niechaj będzie wola twoja, jak na niebi, tak i na ziemi. Наш насушній дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцем нашим і не веде нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, босвена ти міженками і благословений плітлона Твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, бодаті повна Господь з Тобою, босавена ти жінками і під підвона Твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, бодаті повна Господ з тобою. Босовена ти міженками. під підвона Твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, Бога повна Господ з тобою, босавенна ти міженка, и босовенный бо твона Твоя Исус. Свята Марія, мате Божа, моли за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Радуйся, Марія, бо дать уповна, Господ з тобою. Бо тими жінками, бо Твого Ісус. Свята Марія, мате Божа, моли за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амін. Raduj się, Maria, bogodatipowna, spod z Tobą, Boosowena Tymi Żynkami, i Boosowena w na Jezus. Seta Maria, Maty Boża, moli za nas grzesznych, w dni śmierci naszej. Amen. Raduj się, Maria, bogodatipowna, spod z Tobą, Boosowena Tymi Żynkami, i Boosowena w na, na Twojego Jezus. Święta Maria, Maty Boża, moli za nas grzesznych, w dni śmierci naszej. Amen. Raduj się Maryjo, bo daj ci pówną z Tobą, bo osowany na tymi żenkami i bo osowany na, na Twojego Jezus. Święta Maryjo, Maty Boża, mówię za nas grzesznych, nij w godzinę śmierci naszej, Amen. Raduj się Maryjo, bo daj ci pod z Tobą, bo osowany na tymi żenkami i bo osowany na, na Twojego Jezus. Święta Maryjo, Maty Boża, mówię za nas grzesznych, nij w godzinę śmierci naszej, Amen. Raduj się, Maryjo, i odda pod upołna z bo Ty mi, i bo osowena i pridłona Twojego, Jezus. Święta Maria Matko Boża, módl za nas, grzesznych, nynie godziny śmierci naszej, i Synu i Świętemu Duchu, jak była na początku i nynie, po czas i na wieki Amin. Amen. O Maryjo, Bezgrycha, Perworodnego Zaczata, mole za nas, co zwrotajemy do Ciebie. Tajemnica druga skorobotnia, wyczuwanie Jezusa. Cytanie w osobny sposób, molemosia, za wszystkich za wszystkich strażdajuczych, za wszystkich pomerajuczych, za wszystkich, którzy postrożdali w nas i

Daj będzie wola Twoja jak na niebie, tak i na ziemi. Klip nasz na daj nam dzisiejszy i prosty nam prowiny nasze, jak i my odpuszczajemy, naszym i nie wede nas uspokusu, pokusu, ale wyzwoli nas według lukawego. Amen. Radość Maria, Bo da Ci pełna, Hospodz to Boju, błosowana tym żynkami, błosowana i pytwona Twojego Jezus. Święta Maria, Matka Boża, młodzi za nas grzesznych, nyniej w godzinę śmierci naszej. Amen. Raduj się Maryjo, bo da Ci pod Tobą, bo osowany na tymi żynkami i bo osowany biało na Twojego Jezus. Święta Maryjo, Maty Boża, mole za nas grzesznych, nie inie godeną śmierci naszej, amin. Raduj się Maryjo, bo da Ci z Tobą, bo osowany na tymi żynkami i bo osowany biało na Twojego Jezus. Święta Maryjo, Maty Boża, moli za nas grzesznych, się, Marię, nas Tobą, żynkami, nie inie godeną śmierci naszej, amin. Raduj się Maria i Ci Powna pod stoją, na tymi żynkami i błosowana pitłona na Twojego Jezus. Święta Maria Maty Boża, moli za nas gricznych, nieniej godynu śmierci naszej, amin. Raduj się Maria Bohda Ci Powna pod stoją, błosowana tymi żynkami i błosowana plitwo na Twojego Jezus. Święta Maria Maty Boża, moli za nas gricznych, nieniej godynu śmierci naszej, amin. Raduj się, Maryja, bo dać upowiedź z Tobą, bo osobę na Tymi żynkami, i bo na Twojego, Jezus. Święta Maria, Maty Boża, mój za nas grzesznych, nynie w godzinę śmierci naszej. Amen. Raduj się, Maryja, bo dać upowiedź z Tobą, bo osobę na Tymi żynkami, i bo na Twojego, Jezus. Święta Maryja, Maty Boża, mój za nas grzesznych, nynie w godzinę śmierci naszej. Amen. Raduj się Maryjo, bo oddać ci pełna, spod tobą ją na tymi żyńkami, i błogosławiony widłona twego Jezus. Święta Maryjo, Maty Boża, mólby za nas grzesznych, nynij w godzinę śmierci naszej. Amen. Raduj się Maryjo, bo data ci pełna, spod tobą ją na tymi żyńkami, i błogosławiony widłona twego Jezus. Święta Maryjo, Maty Boża, mólby za nas grzesznych, nynij w godzinę śmierci naszej. Amen. Radość się, Maryjo, bo da Ci pełną z podstoboju, bo osobę na Tymi rzynkami i bo osobę na Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Maty Boża, mody za nas grzesznych, nynie godynu w śmierci naszej, o Nim. i Synu i Świętomu Duchu, jak była na początku i nynie i czas i na wieki Amin. O Maryjo, bez pierworodnego gricha zaczata, mody za nas, co do Tebe. Tajemnica trzecia, winczanie Jezusa tarnowym winkom. W tej tajemnicy się za wszystkich naszych zachęcników, za tych, którzy zaraz stoją na perydowoj. Molimy się za naszą Batkiewszczynę, żeby był mer, żeby one mogły powrócić się do domów, do niezależnej, wilnej wiczyzny, Ukrainy. They mocked him, saying, Hail, King of the Jews. O Lord, we offer you this mystery in praise of your crowning with thumbs, and we ask you through the intercession of your Holy Mother, the grace of being courageous. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Odczy nasz, jest jesteś na besach, niechaj się mia Twoje, niechaj przyjdzie Twoje niechaj bude Twoja, jak na niebi, tak i na ziemi. Chlip nasz na słuszny i daj nam się chodni i prosty nam prowiny nasi, jakimy proszczajemy o winowacę naszym, i nie wedy nas uspokusu, pokusu, ale wyzwolę nas widlokawo, o, Ami. Raduj się, Maryjo, bo da Ci pełno z podstoboju, bo osoweno Tymi rzynkami, bo osoweno widłona Twojej sus. Święta Maryja, Maty Boża, módl za nas grzesznych, nynie w godzinę śmierci naszej. Amen. Raduj się, Maryjo, bo Ci spod z Tobą, bo Tymi rzynkami, bo osobę pitłona Jezus. Święta Maryjo, Maty Boża, módl za nas grzesznych, nyni w godzinę śmierci naszej. Amen. Raduj się, Maryjo, bo odda spod z Tobą, bo osobę tymi Tymi i bo osobę na Jezus. Svata Maria, Maty Boża, moli za nas grišnych, nyni godinu śmierci naszej. Amen. Raduj się Maria, Bałdać pod stoboju, pod Tobą, bo tymi żynkami, balsaveny pitłona to Jesus. Svata Maria Maty Boża, moli za nas grišnych, nyni w śmierci smerti naszej Amen. Raduj se Maria, Bałdać i povna spod z Tobą, bossa wenoty miżinkami, bosavený pitłona, to Święta Maria Maty Boże, moly za nas grzesznych, nijnich w chodzeniu śmierci naszej, amin. Radi sam Maryja, bo oddać i z pod Toboju, bo tymi i bo asoweny bledłona twego Jezus. Maria Maryja, Maty Boże, moly za nas grzesznych, nyni w chodzeniu śmierci naszej, amin. Radzić sam Maria bo oddać i pownąz pod Toboju, bo na tymi żyncami, i bo asoweny bledłona twego Święta Maria maty Boża, się za nas z różnych, w chodzeniu śmierci naszej. Amin. Raduj się Marię, bo oddaj z podstoboją, bo na tymi żynkami, bo asowany na Twojego Jezus. Święta Maria maty Boża, się za nas z różnych, w chodzeniu śmierci naszej. Amin. Raduj się Marię, bo oddaj jej powną z podstoboją, bo na tymi żynkami, na Twojego Jezus. Święta Maria Maty Boże, módl za nas grzesznych, nynie w śmierci naszej. Amen. Raduj się, Maria, bo da Ci spod z Tobą, bo osobę na Tymi żynkami, bo osobę Pitłona Twój Jezus. Święta Maria, Maty Boże, módl za nas grzesznych, nynie w godzinę śmierci naszej. Amen. Słowa Synu i Światomu Duchu, jak była na początku i nynie po czas czas i na wieki Amin. О, Омерею безперевороного гріха зачата. Моли за нас, що звертаємось до тебе. Таємниця четверта, хресна дороса Ісуса. В цій тайні молимося за всіх постраждалих наслідок війни, не тільки в нашій державі, але в всьому світі. Молимося за тих, які втратили своїх близьких. Які переживають смерть, втрату, які постраждали, які зараз живуть без надії, щоб Господь її надію, щоб вони могли з'єднатися з цією дорогою страждань, яку він пішов, щоб нас спасти. Otczy czy który jesteś na niebesach, niechaj sety mia Twoje, niechaj przyjdzie carstwo Twoje, niechaj bude wola Twoja, jak na niebi, tak i na ziemi. Chlip nasz na słuszny, daj nam zgodni, i prosty nam proweny nasi, i nie wedy nas uspokóso, ale wyzwolę nas widlukałowo. Amin. Garduj się, Maryje, bo da Ci spod z Tobą. Bozowie bo na tymi rzynkami i Bozowie niebliedłonat Twój Jezus. Święta Maria Maty Boża, moli za nas grzycznych, najni w chodzeniu śmierci naszej, Raduj się Maria, Boadakit powna. Chocpąc to Tobą, Bozowie tymi rzynkami i Bozowie niebliedłonat Twój Jezus. Święta Maria Maty Boża, moli za nas grzycznych, najni w chodzeniu śmierci naszej, Raduj się, Maryjo, Bałdati Powna, chospot z Tobą, na Tymi rzynkami i boasowena plitłona Twogo, Jezus. Święta Maryjo, Maty Boża, molisz za nas, grzesznych, dyni i w smerci naszej. Amen. Raduj się, Maryjo, Bałdati Powna, chospot z Tobą, boasowena Tymi rzynkami i boasowena plitłona Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Maty Boża, molisz za nas, grzesznych, dyni i w smerci naszej. Amen. Raduj się, Bada Ci powna, z Tobą, bo Tymi rzynkami, bo plitłona i przytłona Twojego Jezusa. Święta Maty Boże, za nas grzeszny, nyni i w godzinę śmierci naszej. Amen. Raduj się, Maryja, Ci powna, z Tobą, bo Tymi rzynkami, bo osowena i przytłona Twojego Jezusa. Święta Maria, Maty Boże, za nas grzeszny, nyni i w godzinę śmierci naszej. Amen. Raduj się, Maryja, Ci powna, Chosподz z Tobą, bo osobenny Tymi żynkamy i bo osobenny Biedłona Twojego, Jezus. Święta Maria Maty Boża, mole za nas, grzesznych, nynie w godzinę śmierci naszej, Amen. Raduj się, bo Ci powna, Chospodz z Tobą, bo osobenny Tymi żenkami i bo osobenny Biedłona Twojego, Jezus. Święta Maria Maty Boża, mole za nas, grzesznych, nynie w godzinę śmierci naszej, Amen. Rady Samaria, ci powna, spod stoboju, boju, na tymi żynkami i błasowana, widło na Twojego Jezus. Święta Maria Maty Boża, młody za nas grzesznych, nieni w hodyną śmierci naszej, amin. Rady Samaria, ci powna, spod sto boju, błasowana tymi żynkami i błasowana, widło na Twojego Jezus. Święta Maria Maty Boża, młody za nas grzesznych, nieni w hodyną śmierci naszej, amin. Sławocu i Synu, i Świętomu Duchu, jak było na początku i nieposłyszech czas i na wieki Amin. O bezperworodnego bezpraworodnego gr czata, zaczata, za nas, co zwiertaję do Teby. Tajemnica piata, rozpiacia i śmierć Jezusa Chrysta. Co i tajnie ze wszystkich dobrodziw katolickiego telebaczenia wiekowicznego słowa za wszystkich żartodawców, za wszystkich gadaczyw, za wszystkich, którzy jednają się z nami, podczas i moletwy, w ich intencjach, w ich sprawach, osobno w tych zapisanych, które nadysłają na pocztę czy bezpośrednio. molemosja, pro Bachodaci, Niechaj Niech wysłuchaje moletwy, jaki zanoszą ci jego wierni. And having said this, he breathed his last. O Lord, we offer you this mystery in praise of your crucifixion and death. And we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of final perseverance. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. thy nasz to jest synonym. Niechaj sety cymiał, niechaj predecarswo, niechaj budowola, niechaj niebi Klip nasz słuszny daj nam zgodnie i prosty prowenę proweny nasze, jakimi proszczajemy winowacem naszym i nie nas uspokusu, ale wyzwoli nas lukawogo Amin. Raduj się, Maryje, bo da Ci pownał spod z boju, bo Tymi żynkami i bo soven w bitłona Twogo, Jezus. Święta Maryje, Maty Boża, molę za nas grzesznych, nyni w godzinu śmierci naszej. Amin. Raduj się, Maryjo, bo odda Ci pełno, z podstoboju, bo osławiona Tymi rzynkami i bo osławiona i przydłona Twogo, Raduj się, Maryjo, bo odda Ci pełno, z podstoboju, bo osławiona Tymi rzynkami i bo osławiona i przydłona Twogo, Jezus. Święta Maryja, Maty Boża, módl za nas, licznych, nie i niech odda na śmierć Raduj się, Maryjo, i Ci powna, z Tobą, Boa savena Tymi żynkami, I bo pitłona plitwona Twojo, Jezus. Święta Maryjo, Boża, Boża, Módlij za nas, grzesznych, Nyni, w godzinę śmierci naszej, Amen. Raduj się, Maryjo, Boga, Ci powna, z Tobą, Boa savena Tymi żynkami, I bo savena plitwona Twojo, Jezus. Święta Maryjo, Mate Boża, Módlij za nas, grzesznych, Nyni, w śmierci naszej, Amen. Raduj się Maryjo, bo da ci powną z podstoboją, bo osawena tymi żynkami, bo osaweny płdłoną Twojego Jezus. Święta Maria Maty Boża, moli za nas grzicznych, niej w godzinę śmierci naszyjami. Raduj się Maryjo, bo da ci powną z podstoboją, bo osawena tymi żynkami i bo osaweny płdłoną Twojego Jezus. Święta Maria Maty Boża, moli za nas grzesznych, nyni w godzinę śmierci naszej. Amen. Raduj się, Maryja, bo da Ci pełną spod z Tobą, bo Tymi żenkami i bo osobę Twojego Jezus. Święta Maty Boża, mój za nas grzesznych, nyni w godzinę śmierci naszej. Amen. Raduj się, Maryja, bo da Ci pełną spod z Tobą, bo Tymi żenkami i bo osobę Twojego Jezus. Święta Maryja, Maty Boża, moli za nas błogosławień, nyni w godzinu śmierci naszej. Amen. Raduj się, Maria i powna z nas pod z Tobą, bo tymi rzynkami, bo i dłona na, na Twojego Jezusa. Święta Maryja, Maty Boża, moli za nas grzesznych, nyni w godzinu śmierci naszej. Amen. Sław i synu i Świętemu duchu, jak było na początku i nyni, po czas i na wieki wieczni. Amen. O Maryjo, bezporządno gricha zaczata, moli za nas, co zwracajemy do Tebe. Moli się. Ja, prosimy, O Gospody, wlej w nas swoją bogodadź, żebyśmy, jak i za dzięki angielskom poznali wcielenie Chrystusa Syna Twojego, że Jego ta chrest ból był do sławy i woskrysienia. Przez Chrysta, Gospoda Naszego. Amen.

Do tebe kluczemy, my biedni, wygnani wygnani jewy. Do tebe szlemo nasi zytkania, nasi żali, nasz płacz, nasi dolny To zwernę, presławna zastupnice, swoje mosty oczy na nas i pisać z naszego nasze wygnania pokaże nam Jezusa, ważny plit łona Twocho, o łaskawa, o luba, o słodka Divo Maria, Moli za nas, presjatał, bohoredyce Dziwo, z czym my dostajemy z obietnic Chrystowych. Bogorodycy z Lourdes, moli za nas. Bogorodycy z Lourdes, moli za nas. Bogorodycy z Lourdes, mole za nas. Święta Bernadetto, moli za nas. W imię Ojca i Syna, i Świętego Ducha. Amen. Hmm.